Tuż przed godziną 13 miało miejsce to zabójstwo. Mężczyzna po prostu przyszedł, wymierzył z broni palnej do swojej przyszłej ofiary, a później bardzo szybko się oddalił. Niestety, mimo szybkiej reakcji zarówno pracowników tego miejsca, jak i medyków, którzy byli tutaj na miejscu, życia młodej kobiety nie udało się uratować. Teraz skupiamy się przede wszystkim na dokładnych oględzinach miejsca zdarzenia. Mamy naprawdę tutaj dużo pracy.
Przybiegła kolegi żona, powiedziała, że zastrzelili jakąś panią. Przyszedł jakiś gościu, wyjął pistolet, strzelił pani w głowę i uciekł.
Oni wcześniej znali się.
Z tego co wiem, tak. Jakaś młoda dziewczyna, nie mam pojęcia. Mówię, ja nie znam tutaj tych pracownic, także. Ale z tego, co gdzieś tutaj krążą takie słuchy, to mówili, że to Ukrainka była. Ja akurat robiłem coś tutaj, jak wszedłem na pralnię, to tam już stała karetka i stały dwa radiowozy.